Teraz odniosę się do jednego z ostatnich komentarzy pod jednym z filmów. Tam mówiłem ogólnie o odkrywaniu, zdobywaniu, o rozwoju siebie. I tam pewna osoba napisała: na dzień dzisiejszy to ja siebie nienawidzę. No i właśnie, dlaczego ludzie nie lubią, nie kochają, a tym bardziej nienawidzą siebie? Kiedyś już mówiłem na ten temat. Ma to oczywiście związek z naszą przeszłością i z emocjami, ale wyjaśnijmy to sobie. Dlaczego odczuwamy nienawiść do siebie? Dlaczego możemy odczuwać wstręt aż do siebie? Dlaczego nie lubimy oraz nie kochamy siebie? Oczywiście nie mówię tu o wszystkich osobach. Mówię tutaj o tych, których ten problem dotyczy, bo jest to problem. Nienawiść do siebie jest to choroba duszy przede wszystkim. Dlaczego nienawidzimy siebie? Nienawidzimy siebie z dwóch powodów. Numer jeden. Dziecko zaczyna obwiniać siebie, ponieważ nienawidzenie siebie to jest przede wszystkim poczucie winy oraz wstyd. To są te dwie emocje. Kiedy sprawdzimy na skali doktora Hawkinsa, zobaczymy, że są najniżej. A więc jeżeli są najniżej, a my chcemy iść jak najwyżej, bo tam jest miłość, szacunek, zrozumienie. W drugą stronę jest wstyd i poczucie winy. I teraz kiedy dziecko zaczyna nienawidzić siebie, bo najczęściej to się dzieje jak zawsze w dzieciństwie. Rodzice na przykład się rozstają lub rodzice się kłócą, rodzice walczą. Wtedy to dziecko myśli sobie, to chyba przeze mnie. To chyba przeze mnie mama i tatuś się kłócą. Bo dziecko jest małe, ono nie rozumie, co się dzieje. Czuje, ono nie rozumie, ale czuje, że coś się dzieje nie tak, jak powinno. Później, kiedy na przykład ojciec odchodzi, mamy bardzo dużo rozwodów, ludzie sobie nie zdają sprawy, jak niszczą swoje dzieci. I teraz, kiedy ojciec odchodzi, dziecko wtedy zaczyna obwiniać siebie. Zaczyna przestawać lubić siebie, bo wysyła negatywną energię, tworzy negatywne emocje w kierunku swojej osoby.
To jest numer 1. I oczywiście to się nie dzieje nieświadomie, bo jeżeli dziecko ma 2 czy 3 latka, czy roczek, czy 4 latka, to dziecko nie rozumie. Dlatego przy dziecku nie powinno się wszczynać różnych awantur, nie powinno się kłócić przy dziecku, bo dziecko z automatu się będzie obwiniało. To jest numer 1. Numer 2. To jest nam po prostu wpajane, kiedy jesteśmy starsi. Na przykład, co ostatnio mówiłem na kanale, na przykład w kościele. Idziesz do kościoła, no i tam oczywiście wmawiane, wbijane jest tobie poczucie winy. Poczucie winy, jak wiemy, jest destrukcyjne, tak jak mówiłem. Siadamy, wbijamy sobie moja wina. Pamiętajmy, że podświadomość nie wie, nie zna różnicy. Jeżeli sobie coś wmawiasz, to twoja podświadomość przyjmuje to za prawdę. To wystarczy. A więc jeżeli chodzisz, robisz to cały czas, odmawiasz pacierz, chodzisz do kościoła, wbijasz sobie tu, gdzie jest splot słoneczny, tu gdzie mamy te wszystkie nerwy, tu gdzie wszystko mamy, tutaj czakra serca, wszystko się rozchodzi, wbijamy od razu do swojego DNA i zaczynamy po prostu z czasem, to się nie dzieje od razu, ale z czasem programować siebie na poczucie winy. Dlatego siebie nie lubimy, dlatego siebie nie kochamy, dlatego siebie nienawidzimy. Dlatego, że poczucie winy, tak jak powiedziałem, obniża nam wibrację. Idziemy na dół, a nie idziemy do góry. No i teraz taki człowiek, mając 20 lat, wchodzi w życie, no i odczuwa złe, negatywne emocje w stosunku do siebie. I sobie myśli, dlaczego tak było? No właśnie, dlaczego tak było? Dlatego, że numer 1, mogła rodzina się rozpaść, a numer 2, mogło być to zaprogramowane. Oczywiście może to również nastąpić w późniejszym jakby czasie. To nie tylko przez Kościół. Na przykład rodzice się rozstali i ty, wchodząc właśnie jesteś, na przykład masz 20 czy 25 lat, no i masz rodzica toksyka. Rodzica toksyka, który ci wmówi, że do niczego się nie nadajesz, że jesteś gównem, bo tak jest. Bo bardzo dużo ludzi pisało do mnie pod komentarzach, czy to na konsultacji, z różnymi ludźmi rozmawiałem i mówili, że mieli wmawiane po prostu rodzice, bo jeżeli rodzic jest toksyczny, on nie kocha siebie, to jak on może kochać ciebie? Nie może. On nie może kochać ciebie, jeżeli sam nie kocha siebie. A rodzice toksyczni siebie po prostu nie kochają, nawet o tym nie wiedzą. A więc mogło to być jako dziecko, że się obwiniałeś czy obwiniałaś? Numer 2. Mogło to powstać właśnie w kościele albo w szkole tak samo. I numer 3 właśnie przez rodzice jakby w późniejszym wieku. A więc tak to mniej więcej wygląda. To jest taki skrót. I teraz co robimy?
Musimy sobie uświadomić jedną rzecz, że nasz program, ten program poczucia winy, to wszystko nie jest to nasze. Nam to po prostu, tak jak powiedziałem wcześniej, zostało wmówione. Zostało nam to zaprogramowane. A jeżeli nam zostało to zaprogramowane, to my możemy i powinniśmy się odprogramować. Jeżeli chcemy dobrze się czuć, jeżeli chcemy mieć jakieś sukcesy w życiu, jeżeli nie chcemy popadać w alkoholizm, w nałogi, jeżeli chcemy czuć lekkość, jeżeli chcemy czuć błogość. W większości ludzi te emocje nie są znane, bo ludzie mają poczucie winy. Ludzie mają negatywne emocje. A więc co robimy? To mówiłem na kanale. Bierzemy lustro i bierzemy zeszyt i długopis i piszemy afirmację. Ja, imię, kocham i szanuję siebie. Piszemy to 10 razy. Wieczorem, 30 minut przed pójściem spać. Dlatego, że wtedy podświadomość najlepiej wszystko łaknie, najlepiej wszystko oprogramuje. Jeżeli to napiszesz 10 razy, bierzesz lustro i mówisz to samo. Pamiętaj, zawsze mówisz w formie dokonanej oraz w osobie pierwszej. Ja zawsze jest najważniejsze. Ja, imię i mówisz. Znaczy, pierwsze to piszesz. Drugie właśnie bierzesz lustro i mówisz. Mówisz to samo, co napisałeś, czy napisałaś. Tak będziesz się programować. Patrzysz sobie w oczy, w lustrze. Większość ludzi nie potrafi tego zrobić. Dlatego, bo odczuwa złe, negatywne emocje właśnie w stosunku do swojej osoby. Musimy dojść do takiego poziomu, że patrzysz w lustro, patrzysz sobie w oczy i odczuwasz fajne emocje. Kiedy zaczniesz to robić, wtedy powtarzasz sobie to. Na początku nie będzie to łatwe. Jak wszystko na początku nie jest łatwe, ale trzeba to zacząć robić. To jest tylko dla naszego, dla twojego dobra. Co zrobisz z tym filmem, to jest tylko twoja sprawa. A więc mówimy i patrzymy sobie w oczy. Robimy to dzień w dzień. Nie robimy tak, że raz zrobimy. Jak już będziesz to robił przykładowo przez 3 miesiące, przez 4, przez pół roku, możesz sobie zrobić 2, 3, 3, 4 dni przerwy, na przykład na urlopie. Ja jestem teraz na urlopie i tego na przykład nie robię. Ale zaraz z urlopu wracam i będę to dalej kontynuował. Bo wiem o tym, że to działa. Bo robię to już od 8 miesięcy regularnie, bo kiedyś robiłem to wcześniej, ale nie robiłem tego regularnie. Teraz od 8 miesięcy robię to regularnie i widzę ogromne, ogromne zmiany w swoim życiu. Nie tylko jeśli chodzi o samopoczucie, ale w kontaktach z ludźmi. Jak ludzie reagują na mnie, jak ja reaguję na siebie.
Jak mój biznes zaczął się rozwijać, jak klienci zaczęli przychodzić. Dlaczego? Dlatego, że kocham i szanuję siebie. Programuję siebie. A więc ty też możesz to zrobić. Tak jak powiedziałem, co zrobisz z tym filmem, to jest tylko twoja sprawa. Programuj się, bo nikt za ciebie nie posprząta twojego bałaganu w głowie. To należy do ciebie. Ale my szukamy ludzi, którzy nam pomogą. My szukamy ludzi, którzy wezmą odpowiedzialność za nasz śmietnik w głowie. Nie tędy droga. Ty bierzesz swoją odpowiedzialność za swój śmietnik w głowie. Każdy powinien brać odpowiedzialność za to, co ma w głowie. I to od ciebie zależy, żeby tam posprzątać. No i jeżeli oglądacie ten film z kanału Niemiły Facet, to pod spodem będzie link do książki, również bardzo ważny, Dbać o sylwetkę, jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, w trzech różnych formatach, audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Jeżeli oglądacie to z TikToka, to u góry, w pierwszym linku, właśnie to samo, tylko że bez wersji książkowej, audiobook i e-book, jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Bardzo ważne, bo wszystko zaczyna się od sylwetki. I oczywiście skomentujcie ten film, prześlijcie go dalej. Fantastycznego wieczoru, pozdrawiam i do zobaczenia już wkrótce. Cześć!